Siemaneczko, siemaneczko widzowie, z tej strony ja, Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam nie Fortnite, nie ETS, tylko dzisiaj dla was nagrywam Minecraft. Widzowie, to nie jest hardcore, tak jak zazwyczaj jest hardcore. Dzisiaj se nagramy serię, zaczynamy nowe życie. Można byłoby nazwać nowe życie Fortnite, boże, chciałem już powiedzieć Fortnite w Minecraft. Mam nadzieję, że wam się ta seria spodoba. Będziemy się rozbudowywać. Będziemy robić naprawdę wszystko i to też będzie brane pod uwagę z wami. Z wami się będę kontaktował, co mam robić, na czym ta seria ma polegać, co mam dodać, co mam ująć i w ogóle. Wszystko będzie przez was dodawane. Więc mam nadzieję, że wam się takie coś spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale, ponieważ robię dla was, mam nadzieję, mega dobry kontencik oraz żeby was nie zawieść, jest też daily do końca roku i te są też filmy o godzinie 17, więc bardzo was serdecznie zachęcam do oglądania tych wszystkich filmów. Więc widzowie, dzisiaj tak w planie, o, tam jest jakaś wioska, możemy się do niej przejść, możemy się do niej zobaczyć, co w niej tam wygląda. No i zostawcie tu dwie łapki w górę, jeśli chcecie kolejny odcineczek właśnie z Minecrafta, a ja próbuję się nie zabić, pomimo że to nie jest nawet hardcore, ale tak jak już mówię, zrobimy tu można nie, że prawdziwe życie, ale zrobimy nowe życie, nowe wszystko i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Mamy miasto, ale czy to miasto by nam odpowiadało? Chwila, dajmy się zastanowić. No i też właśnie, i mamy już dylemat, czy mamy zostać w tej wiosce, czy nie zostajemy w tej wiosce, więc już możecie napisać, czy mamy tą wioskę zostawiać w niej, ja z nią sobie ogarnę, w sensie takim, że poogarniamy skrzynki, nie skrzynki, na pewno na razie zrobimy tu respawn. No dzisiaj na pewno tu zostaniemy. A co będzie dalej, to czas pokażę, jeśli chodzi o to wszystko. Na razie to zbieram set. Cały. No cały, no na razie to ja szukam, co tu cokolwiek można ogarnąć. No i też wbijcie na Discorda, który od niedawna się pojawił. Ten stary już nie istnieje, istnieje nowy, lepszy. I bardzo serdecznie wbijać też do opisu, bo tam właśnie jest link oraz dwa Instagramy, na które serdecznie zapraszam. A my szukamy dalej, co w tej wiosce takiego ciekawego jest. No i dzisiaj na pewno zbudujemy podstawowe narzędzia, czyli kill off.
Mamy tą. Mamy już węgiel, czyli możemy sobie przepalić jedzonko, żeby po prostu nie być głodnym. Robimy sobie crafting table. Mamy ten. Na razie spoko wioska. Tyle mogę stwierdzić, że spoko wioska, ale to dalej mało. Dalej mało. Ale to zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Czekajcie. Dobra, mamy to. Mam beznadziejnego skina jak na razie. I gramy na trybie normalnym. Jeśli chcecie, żebym też to zmienił, to też pisać. Pisać, pisać i pisać. Dobra, czekajcie. Dajcie mi patyki. Kilof mi daj na razie, sam kilof. Kilofa na razie tylko potrzebuję. No jeśli macie jakieś propozycje na film albo pytania na Q&A, zadawajcie na Instagramach, na Discordzie albo tam, gdzie kto mnie znajdzie. No i bardzo polecam właśnie o zostawieniu łapy w górę, suba na kanale, bo wbijamy do 830 i również do 1000, nie brakuje nam już naprawdę dużo. Widzowie, udostępniajmy wszystkim widzom, wszystkim ludziom ten kanał i wszystko, bo naprawdę robimy mega robotę. Gdzie jest ten mój crafting table? Tu. Dobra, robimy tak. To, to, to. I żeby tak było calutkie EQ, to zrobimy sobie jeszcze to. 1, 3. Moje piękne ustawienie. Dobra. I kopiemy węgielek. No o kamień to się nie musimy martwić. Jakby nam się kilof skończył, to już bardziej o diamenty, ale to w przyszłości. W przyszłości będziemy się wzbogacać i robić TP i TD inne rzeczy. No dzisiaj zajmiemy się węglem, przepaleniem sobie jedzonka. Miedź jest. Szkoda, że miedzi nie można sprzedawać, ale to w przyszłości może też się zmieni. Więc warto oczekiwać i warto motywować mnie do nagrywania dalszych filmów. Na razie mamy 18 węgla. Ja bym na razie tyle zostawił, co mam. Aczkolwiek wiemy, że nie umrzemy jak... Bo tam jest żelazo. I tu też jest żelazo, ale tam jest znowu typo. Znaczy typo. Ten. No. Jak on ma? Zapomniałem nazwy. Możecie mi przypomnieć w komentarzach. Zombiak! O, zombie, wiem. Zombie, zombie, zombie. Wykopiemy sobie jeszcze tego węgla. No w sumie nie będziemy wykopywać całego, bo by nam to dużo zajęło.
Wiemy, że mamy już żelazo pod domem w zasadzie można byłoby rzec. No i piszcie też, jaki domek mamy wybudować. Czy ładny, czy taki malutki, czy skromny, czy wielki, czy jaki. To możecie też również napisać w komentarzach. A moim zdaniem mamy węgla już pod dostatkiem. To sobie gdzieś tu na pewno domek też na pewno wybudujemy. Żeby tak samemu nie było nam smutno. I też będziemy się wymieniać z handlarzami, jeśli chodzi o jakieś przedmioty i różne TP i TD rzeczy. No ten załóżmy co ma. O, ten jest załóżmy wolny. Nie są tu jacyś inni mieszkańcy tej wsi? Nie ma żadnego mieszkańca tej wsi. Bieda trochę tu jest. No to dlatego piszcie, czy zostajemy w tej wiosce, czy idziemy dalej, bo teren zapowiada się mega fajnie. Ale to od was decyzja się należy. Dobra, zabieramy to, bo potem zgubię i będzie problem. Pozbieramy sobie na pewno drzewka, albo w sumie jeszcze nie, bo ja nie wiem od was jaki gdzie budujemy domek. Ja bym jeszcze ogarnął tu niektóre sprawy, rzeczy. Popatrzył, czy nic ciekawego tu jeszcze nie rośnie, albo nie ma. O. Załóżmy, to jest bardzo ciekawy domek, muszę zjeść. I poszukać sobie więcej jedzenia przede wszystkim. No bo mam mało. I wrócimy tu dopiero na nockę. Idziemy na szukać, można byłoby rzec, nie polowanie. Polowanie to jeszcze nie nazwę. Bardziej szukaniem jedzenia. O, tam lawa sobie płynie. Fajny teren mi się zrespił, to mogę powiedzieć. O, krówki są. Idziemy na krówki. Albo krowy sobie zostawimy do czego? Do obory. Do obory, nie obora. Bardziej bym chciał właśnie świnki dorwać. Tak dorwać, no nie dorwać od razu. I za niedługo też w kolejnych odcineczkach wyruszymy sobie na polowania, a żeby tak kolejny odcineczek się odbył, to zostawcie dwie łapki w górę oraz wbicie na Discorda, żeby was ogłoszenie jakieś nie ominęło. I też pamiętajcie o live'ach co piątek o godzinie 20. Zawsze informuję, czy jest live, czy go nie ma. To zawsze jest do dogadania. O, tu jest jeszcze jakaś kopalnia. Bardzo mi się to podoba, że są te kopalnie, nie kopalnie. No i tam pójdziemy dalej kiedyś może w głąb. Na razie jedzenia mamy dużo. I dzisiaj taki wstępny odcineczek. Mamy 20 jedzenia, idealnie, beautiful. Wracamy sobie do haciendy którejś i tam przepalimy sobie wszystko, co mamy. Piąty level, idealnie.
No i za niedługo też wybierzemy się po diaksy. A jak te diaksy będą się wyglądały, to zobaczymy w dalszej części odcineczka. Znaczy odcineczka, dalszych części filmów. O, to miałem na myśli, to chciałem powiedzieć. Dobra. Usiądziemy sobie. W tym domku mnie jeszcze nie było, a tu są bardzo ciekawe informacje i rzeczy. Dobra. Zostajemy w tym domku. 20, można byłoby rzec. Mamy wszystko, co potrzeba. Skrzynkę mamy. Troszeczkę źle ją postawiłem. Czekajcie. Albo dobra, niech się to wywalimy po prostu. Wszystko w niej było, co się dało, ale okej. Postawimy to tu, to postawimy tu. Wsadzimy to wszystko, co mamy. No i tak wygląda, widzowie, pierwszy dzień naszego pobytu w Minecraft na życie. Już się powoli zachodzi słoneczko i tak wygląda pierwszy dzień. I tak będziemy dzień po dniu sobie, można byłoby powiedzieć, lecieć. No bo jak inaczej można frunąć, nie? Wiadomo, że to wszystko co stoi, to stoi, wiadomo. Ale. I niech to nam się przepali, ja sobie jeszcze szybciutko na kolację coś zjem. Siema, to jest zajęte. O, ale ty masz bardzo ciekawe masz. Można byłoby rzec rzeczy do sprzedania. Dobra. To sobie schowamy wszystko i ja wam serdecznie, widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, jak wam się ta seria będzie podobać. A ja się z wami żegnam. Eluwa i do zobaczenia już jutro o godzinie 17 na kolejnym odcineczku. Elo!